Na całym świecie odnotowano ponad 200 przypadków ludzi, którzy zginęli na wskutek samozapłonu. Ich otoczenie było nietknięte, a źródła ognia nie udało się znaleźć, tak jakby jego źródłem był sam spalony. Tajemnica samozapłonu nurtuje ludzi od setek lat, ale jaka jest prawda? Spontaniczne samospalenie człowieka nazywamy w skrócie SHC. Charakterystyczne dla niego jest to, że ciało ulega niemal całkowitemu spaleniu i czasami po człowieku zostają pojedyncze kończyny, a innym razem zostaje tylko popiół. Otoczenie często jest ledwo podgrzane przez ogień i nigdzie nie widać źródła pożaru, tak jakby źródłem był sam spalony. Tak było w przypadku Johna Irvinga Bentleya, 92-letniego lekarza. Licznikowy wszedł do jego piwnicy, aby spisać licznik. Zaintrygował go dziwny zapach i jasno-niebieski dym. Na podłodze znalazł około 35-centymetrową stertę popiołu, a nad nią dziurę w suficie. Postanowił, że wejdzie na wyższe piętro, aby to sprawdzić. W łazience zastał dziurę w podłodze, a obok niej jedną nogę i chodzik. W tym przypadku wanna była ledwo przypalona, a gumki od chodzika były nienaruszone. Nie jest to jedyny przypadek. Do domu 67-letniej Mary Reeser próbowała dostać się właścicielka jej mieszkania. Gdy pociągnęła za klamkę, to zauważyła, że ta jest nieprzyjemnie ciepła i postanowiła wezwać służby. W mieszkaniu znaleziono jedynie część lewej stopy, kręgosłup i czaszkę. W jej przypadku zniszczone zostało krzesło, na którym siedziała. Plastikowe przedmioty, które były blisko niej, utraciły swój kształt, a reszta została nietknięta. Wyjątkowy był przypadek 70-letniego Johna Nolana. Ten stanął w płomieniach, gdy szedł ulicami Londynu. Mimo natychmiastowej reakcji przechodniów, emeryta nie udało się uratować. Poparzył 60% ciała i zmarł dzień później. Policja przesłuchiwała przechodniów i próbowała wyjaśnić, jakim cudem nagle stanął w płomieniach, ale nie znaleźli źródła ognia. Polska nie jest wyjątkiem i u nas w kraju również były przypadki samozapłonu. Jeden z nich miał miejsce w Mąchocicach w 1998 roku, gdy na oczach matki spłonęło półtoraroczne dziecko. Nagle z ciała zaczęły wydostawać się niebieskie płomienie, takie jak z palnika gazowego, i od dziecka buchało gorącem. Mimo starań matki nie była w stanie ugasić ognia i dziecko niemal całkowicie spłonęło. Meble i łóżeczko były nienaruszone, a pościel delikatnie okopcona. Na suficie odkryto dziwną czarną maź. Stosunkowo niedawno, bo w 2020 roku w Giżycku zauważono dym wydobywający się z mieszkania 68-letniej kobiety. Została wezwana straż, która po wejściu do środka nie znalazła oznak pożaru, a jedynie zwęglone zwłoki.
A co na temat samozapłonu uważają naukowcy? To, co jest pewne, to to, że nie są zgodni. Jedni uważają, że powodem jest nadużywanie alkoholu, przez który w organizmie zbiera się dużo acetonu. Więcej acetonu mają również osoby z cukrzycą lub na diecie niskowęglowodanowej. Na potwierdzenie tej teorii nie ma jednak niezbitych dowodów, a przeciwnicy uważają, że mimo łatwopalności acetonu w naszym ciele jest go po prostu za mało, aby zapalił się sam z siebie. Druga grupa wyklucza samozapłon, ale jednocześnie uważa, że to tak naprawdę podpalenie tkanki tłuszczowej. Źródłem ognia może być świeczka czy papieros i gdy ogień z nich przeniesie się na ubranie, a później dostanie się do otwartej rany, to szybko rozprzestrzeni się. Ta teoria również jest nieco naciągana. Może i tłuszcz pali się powoli, co sprzyja zostawieniu nienaruszonego otoczenia. Wyklucza to jednak nagłe rozprzestrzenienie się ognia, jakie miało miejsce przy samozapłonach. Dodatkowo tłuszcz nie jest aż tak łatwopalny, bo w końcu w 60% ciało składa się z wody. Najwięcej jest głosów kwestionujących samozapłon. Ich zdaniem za każdym razem istniało jakieś zewnętrzne źródło ognia, nawet jeśli nie udawało się go znaleźć. Podnoszą, że niektóre ofiary nałogowo paliły tytoń, a część z nich znajdowano w pobliżu kominków, pieców czy innych źródeł ciepła. Aby sprawdzić, kto ma rację, najprościej byłoby przeprowadzić eksperymenty i nawet próbowano to zrobić, ale nie udało się wywołać samozapłonu w warunkach laboratoryjnych. Badanie zwłok lub tego, co z nich zostało, także nie przyniosło za wiele informacji, bo jak już wcześniej ustaliliśmy, po denatach nie zostaje za wiele. To, czego możemy być pewni, to że temperatura płomienia musiała być naprawdę wysoka. W piecach krematoryjnych jest to około 1000 stopni, a mimo to ciało potrzebuje godzinę do nawet 3 godzin. Osoby, u których stwierdzono samozapłon, zazwyczaj spalały się o wiele szybciej, dzięki czemu ogień nie naruszał otoczenia i można było zaobserwować niebieski płomień. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem coś takiego jak samozapłon istnieje. Jeśli spodobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnej dawki wiedzy w pigułce.